Oh, you make me wanna talk back, talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No. So I choke you down just like a pill.
Co powinieneś wiedzieć o kwarantannie? Nakładana jest na osoby zdrowe, które miały styczność z osobami chorymi lub podejrzewanymi o zakażenie koronawirusem. Trwa 14 dni, ale o tym decyduje lekarz. Czego nie robić podczas kwarantanny? Nie opuszczaj domu, nie wychodź do sklepu, nie spotykaj się z innymi osobami, a jeśli to niemożliwe, ogranicz kontakt i zachowaj bezpieczny odstęp wynoszący minimum 2 metry. Co robić podczas kwarantanny? Monitoruj temperaturę ciała minimum 2 razy dziennie. Zachowaj zasady higieny. W przypadku wystąpienia gorączki, kaszlu lub duszności, niezwłocznie skontaktuj się telefonicznie ze stacją sanitarno-epidemiologiczną lub zgłoś się na oddział zakaźny, unikając transportu publicznego.
Dowiedz się więcej na www.gov.pl/koronawirus.
Witamy Was bardzo serdecznie, z tej strony Maciek i witam Was w kolejnym wydaniu aktualności. Dzisiaj mam dwa newsy od widzów. Zaczynajmy. Pierwszy news od użytkownika Dominik Pl. Start Dominik TV już 4 kwietnia 2020 roku o godzinie 9. Powitaniem kanału będzie film pod tytułem Epoka lodowcowa 3, Era dinozaurów. Plan kanału w dniu 4 kwietnia 2020 roku, godzina 9, Epoka lodowcowa 3, Era dinozaurów, godzina 11:30, wiadomości, godzina 11:50 na wspólnej i tym podobne. Drugi news, tym razem od użytkownika TVJ Polska, pierwsze aktualności już na TVJ, telewizji jądrowej. Ten news jest za krótki, ale okej. To by było na tyle z tego wydania. Jeśli masz swój news, to napisz w komentarzu, a ja ci go przyślę. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.